No to Speednet po pracy generalnie oferuje masę rzeczy. Ja żałuję, że nie mam tylu czasu, żeby móc jakby brać w tym wszystkim udział, ale na jedną rzecz właśnie znalazłam czas. Jest to nasz taki speednetowy rock band, w którym gram na perkusji i ze znajomymi właśnie ze Speednetu tworzymy taki samozwańczy troszeczkę zespół.
Gramy w siatkę bardzo dużo z trenerem.
Jest piła.
Jest czasem koszykówka.
Jest strzelnica.
Mamy rozciąganie.
Asia prowadzi warsztaty z szycia.
Chodzimy strzelać, nurkować, grać w kręgle.
Komando Foki, <laughs> które Mariusz prowadzi, czyli wszelkiego rodzaju inicjatywy podchodzące pod taki no, runmagedonowe, komandowskie aktywności po trójmiejskich lasach i plażach.
Eventy strzeleckie, eventy, które przygotowują nas do jakiegoś bushcraftingu, eventy sportowe typu wspólny udział teamem na przykład w jakichś biegach przełajowych czy jakichś biegach o wytrzymałość.
Liga Formuły 1, którą robimy sobie online w czasie pandemii.
Jeździmy również na narty.
Ty możesz powiedzieć, że razem jeździmy na motocyklach.
O, tak, tak.
Ja myślę, że nie powiemy o bilardzie, bo to jest zbyt oczywiste, ale powiemy o hackathonach na przykład, w których braliśmy udział. Wiele nieprzespanych nocy, Ale opłacało się.
Dokładnie.
Jest sporo kanałów, które każdego mogą zainteresować. Właśnie planszówki, gry, PlayStation, <laughs> Dokładnie.
uprawa roślin, yoga, <laughs> strzelanie, Bieganie, harpagany, rowery.
Tak. Jest sporo rzeczy.
Wspólnie imprezujemy, wspólnie oglądamy jakieś konferencje przy pizzy. Ogólnie nie tylko jesteśmy współpracownikami, ale znajomymi. I to jest fajne.
Oprócz tego zdarzają się jeszcze wszelkiego rodzaju, wszelkiej maści imprezy.
A to tak.
Oprócz integracyjnych, takich wyjazdowych, tam dwudniowych, tak, gdzie się tam wszyscy spotykamy i razem spędzamy sympatycznie czas, to są imprezy projektowe, gdzie to są jakieś wyjścia, nie wiem, na obiad, czy po prostu na jakąś imprezę. I to chyba zależy od inwencji już samego PM-a, czy ludzi w zespole, co chcą robić, tak? Bo tam były i kłady, i wyścigi rajdówkami, i jakaś jazda Lambo, ale nie wiem, czy akurat czy Lambo to nie było z jakiegoś konkursu, nieważne. No, tych inicjatyw jest sporo.
No i oczywiście piątki bez powodu.
No i piątki bez powodu, tak, gdzie osoby oczywiście chętne, konsumując pizzę, zażywając likwidy, wodę, tak, oddają się czystej radości.
wodę,
No naprawdę tej aktywności poza mamy sporo, nie? Wszystko służy też integracji zespołów, jest super. Nie mamy jak narzekać na nudę.
Speednet wspiera bardzo dużo działalności charytatywnych, tak jak mieliśmy teraz przykład chociażby z wspieraniem uchodźców z Ukrainy.
Bardzo często bierzemy udział w jakichś akcjach. Zawsze pamiętam, jak to jest w czasie WOŚP-u na przykład. Licytujemy coś za wielką kwotę, czyli nawet kilkanaście tysięcy i to jest coś, co potem na przykład w bilard można wygrać, czyli na przykład przejażdżkę samochodem, czy ekspres do kawy, z którego wszyscy korzystamy.
Zbieramy pieniądze do naszej świni skarbonki za wszystkie ekscesy biurowe, typu na przykład odgrzanie ryby w mikrofali, co jest karygodne i powinno być karalne. I za takie przewinienia tam wrzucamy piątaczka do świnki skarbonki i potem z tej świnki przeznaczamy pieniądze na jakiś cel charytatywny czy na licytację WOŚP-u. Co roku bierzemy udział w licytacjach właśnie WOŚP-u, żeby też pomóc dzieciakom. No i zazwyczaj są akcje spontaniczne, w które też się włączamy i staramy się tam pomagać, jak tylko możemy. Z początkiem pandemii ufundowaliśmy sporo komputerów dla dzieci do nauki zdalnej, więc takie akcje też nie są nam obce.
A jeszcze, żeby wspomnieć, wspomagamy kluby sportowe, młode, kupujemy im sprzęt, więc co jest tak, że chcemy także, żeby nie tylko IT, ale coś jeszcze tutaj się działo.